Czekajcie, bo tu... <gasps> Nie! Nie! Co? Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, a dzisiaj nie ma wtorku. Tak, niestety nie udało mi się nagrać odcinek na wtorek, więc nagrywam go i publikuję dzisiaj. Słuchajcie, mam nadzieję, że w następny wtorek nie będzie problemów i wszystko będzie opublikowane tak jak trzeba. Ale jako że ostatnio były pojazdy, samochody, więc dzisiaj są łódki dla odmiany. I słuchajcie, na start, co prawda dało mi tutaj jakąś łódkę. Fajnie, że teraz po polsku to jest łódka, poduszkowiec, holownik, barka. O, i już nie muszę się znać na, że tak powiem, łodziach, angielskich nazwach, tylko mogę sobie czytać po polsku. Okej, dobra. Słuchajcie, zapakujmy się tu szybciutko. Myślę, że tutaj bez problemu sobie zapakujemy ten cały sprzęcior. Mamy w końcu barkę, więc nawet mogę dać telewizor na auto i walizkę i Boże, tu... Nie, dobra, na bezpiecznie zrobimy tak. I to jest za duże. Nie, nie, słuchajcie, tak nie będziemy robić, słuchajcie. Weźmy coś mniejszego, weźmy holownik, bo to jest bez przesady. Im mniejsze, tym szybsze, pamiętajcie. A dostajecie też punkty za to, jak szybko dowieziecie. Więc no to jest ważne. Teoretycznie przynajmniej. Bo ja tam akurat nie zwracam jakoś specjalnie uwagi na to, jak szybko dopłynę. Ale... O. I też się wszystko zmieściło, patrzcie, czekajcie, o, hops. Dobra. Musimy dopłynąć gdzieś tutaj, czyli będziemy płynęli w prawo i proszę bardzo i jazda! Nie! O, a mi się ciepło zrobiło. Okej. O, chłopie, ale tu się... Co się porobiło w ogóle? Okej. Dobra, gdzieś tu będzie coś płynęło, czy nie? Płynie skuter. Skuter na pewno jest mocniejszy od barki, jak wiadomo. Więc lepiej go omijać. Dobra. I nawet tutaj kontenerowiec płynie, słuchajcie. Ale czad. Dobra. Czekajcie, tutaj gdzieś było, nie? Chyba na tej wyspie. Tu, tu, tu. Tu, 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 tak? Dobra. Okej. Słuchajcie, po tym poziomie, jak skończymy ten poziom, w sensie dopłyniemy bezpiecznie, to... Okej. To będziemy mieli kolejną łódkę odblokowaną. No. Taka sytuacja. Patrzcie, patrzcie, dostarczam! Ach. Jest dostarczone! Dobra. Następny poziom. To jest 43 teraz. O rany, jak to szybko leci. Za chwilę prawdopodobnie odblokujemy. Tak podejrzewam, że to chyba w połowie poziomu mniej więcej.
A gdzieś tutaj prawdopodobnie za chwilę odblokujemy sobie region arktyczny i będziemy mieli helikoptery. No, więc oczywiście też będziemy robili wtedy na zmianę. Podejrzewam helikoptery, łódki i tak dalej. Dobra, 43 poziom. Zobaczmy w takim razie garaż. Odblokowaliśmy super jacht! No co wy, no pewnie, że tak. O ile jeszcze łódź wyścigowa jest mała i widzicie, jest niewielka, o tyle super jacht jest znacznie fajniejszy. Kolejny jest na 43 poziomie do odblokowania. Aha. Kurczę, to ja teraz nie wiem. Słuchajcie, bo tu potrzebne są części. Jak widzicie, mam wszystko po jednym praktycznie. Więc nie wiem, czy nie zrobić teraz może jeszcze ten jeden poziom. Bo teraz jesteśmy na 43. Tak, 43 teraz mamy. I mamy... O, mamy dużo. 43, później 45. Dobra, słuchajcie, zróbmy ten poziom 43. Zobaczymy, co się odblokuje, bo jak to będzie jeszcze lepsze od super jachtu, będzie na przykład, nie wiem, super, hiper, eper, coś tam jacht, no to wtedy wiadomo, że ten, ale na razie weźmy barkę, bo mamy fortepian. Fortepian najbezpieczniej trzymać na aucie. Co nie? No wiadomo. Żeby się nie zarysował fortepian przypadkiem. Okej. No co ty robisz? Dobra. Patrzcie, o, to tak. Po to ten samochód tutaj dali, żeby po prostu był... O, telewizor na stojąco, bezpiecznie, tutaj tak. I słuchajcie, mamy wszystko zapakowane. Tutaj chyba w prawo i tak. Dobrze widzę? Tak, okej. No to jazda. Ej, szybka ta barka, nie? Już chyba to mówiłem zresztą na ostatnim odcinku, na przedostatnim odcinku już mówiłem, że szybka ta barka jest nawet. Dobra. Słuchajcie, popłyniemy sobie tędy. Tu jedzie super motorówka teraz, jakaś szybka. Dobra. Na szczęście ją wyminąłem. Moją super zwrotną, wypasioną barką z samochodem. Cudownym, pięknym. Wypaśnym, tłuśnym. Czy on będzie tutaj? Tak. Wow, ale machnął tym bananem. Dobra. Okej. Jakby co, gram teraz na klawiaturze z myszką. Na padzie grałem głównie właśnie na ostatnim odcinku. I po prostu się już nie dało. Po prostu już było tak precyzyjnie trzeba jeździć. No a tutaj jest tylko pływanie, więc można to tak... I ta barka też nie jest taka aż zwrotna, więc no... Nie zrobi 90 stopni w sekundę. Czekajcie, bo tu... <gasps> Nie! Nie! Co? Aha, okej. Dobra, teraz tu motorówka płynie, więc szybciutko tu machniemy tędy. O. Tędy, tutaj i motorówkę widzicie? Proszę bardzo. Okej. No kto to widział, żeby tak barkę potraktować? Mogę teraz wpłynąć? Bo to chwilę też zajmie.
O, jest! Pięknie, dobrze, dalej. Następny poziom, 44. Kolejny poziom, 44. I odblokowałem coś nowego. Zobaczmy, garaż, odblokowaliśmy statek piracki, no słuchajcie, dobra, okej, no to jest teraz trudna decyzja. Bo Super Yacht wygląda bardzo fajnie, zacnie i wygląda wow. Ale statek piracki z kolei wygląda na to, że ma większą powierzchnię do ładowania. Zobaczmy, czekajcie, waga, prędkość, zwrotność. No niewiele się różnią, wagą się różnią przede wszystkim. Weźmy statek piracki chyba, co? Chociaż to też mnie kusi. Nie mam żadnego pojęcia, co mam wybrać. No rany, napiszcie w komentarzach, co byście wybrali. Sorry, jest 7 rano. Jeszcze się nie obudziłem. Więc ja wezmę sobie prawdopodobnie jednak Super Yacht ze względu na kotełka i GTA. Okej. O, tutaj nawet jest paka z tyłu. No dobra, no to jakoś to zapakujemy prawdopodobnie. Nie wiem, dlaczego te łódki podskakują co jakiś czas. I to jest bardzo problematyczne. Gdyż iż ponieważ albowiem jest wtedy problem, bo to wszystko wzlatuje. Dobra, grilla damy z przodu, po to, aby był. Gdzie będziemy mieli płynąć? Będą jakieś skręty duże czy coś? Czekajcie, ustawmy kamerę tak. Tak. Czyli tu w prawo i musimy wpłynąć do zatoki. No super. Też mnie to cieszy. Okej. Tutaj damy sobie deskę do surfowania w środku. O. Problem będzie z tymi piłkami, tak podejrzewam, że te piłki mi powypadają. Co nie? Więc damy to tak, żeby deska do surfowania zabezpieczyła nam piłki. Okej, i zostało tylko to. Ale mamy bardzo szybką łódź prawdopodobnie. No i widzicie, co się dzieje? Co za badziewie? Co to ma być? No. Okej. Zróbmy tak, że zostawimy sobie ten kosz. Albo magnes. O, czekajcie, zróbmy patrzcie, takie coś, tak? Ciach. Magnes. <laughs> Dobre. Okej. Super. I to będzie trzymać nam prawdopodobnie. Więc tutaj tędy w prawo. Okej. Uwaga. No nie, no jeszcze to mi się tutaj wytegowało. Nie wiem, jak to ustawić. Czekajcie, zróbmy to jakoś tak, tu o. Dobra. Cyk i płyniemy. No i poszło i tyle. Okej. Dobra, słuchajcie, nie wiem, co się stało, ale grę mi skraszowało. Aż zarymowałem, więc wezmę sobie holownik. Tak. Patrzcie w ogóle, co się... No. Przed chwilą był taki jakaś motorówka z bananem i po prostu ten banan w ogóle przeleciał przez łajbę. Dziwne. Okej, to damy tak, to damy sobie tak. Tutaj damy grilla.
I w sumie... Będzie teraz? Nie, myślałem. Okej. A gdyby to na przykład zrobić tak, żeby... Nie, to się nie da. Dobra, zróbmy jedną rzecz. Można zrobić zostaw przedmiot. Zostawmy to. No Co się dzieje, no? Nie wiem, twórcy gry, jeżeli mnie słyszycie, zróbcie coś z tym, tak nie może być! No. Kto to widział normalnie? O rany. Widzieliście, to masakra po prostu. Dobra, reset jeszcze raz, bo przecież no ja tak tego nie zrobię. Co tu porobili, no? I teraz pewnie mi znowu to samo się stanie. O, banan znowu przepłynął. Dobra, zostaw przedmiot. Super, przedmiot zostawiony. Dobrze, enter i płyniemy! Okej, i teraz trzeba do tej zatoki tam wpłynąć. Weź ten, tym... No, nie zahacz mi tu. Okej. Czy tu przepłynę bezpiecznie? Chyba tak. Jak? No i patrzcie, co on robi tym bananem, no. No pewnie, no szerzej się nie da, nie? Dobra, musimy tędy przepłynąć. Coś mi pika. Czy z tej strony będzie coś płynęło? Nie wiem, gdzie coś chyba coś ma płynąć gdzieś tu. O dobra, tam jest ta zatoka. Ale przepłyniemy tędy, gdyż iż ponieważ albowiem tu jest prawdopodobnie jakieś miejsce do przepływania jakichś tam motorówek. Widzę jakiś taki ślaczek. Więc ewidentnie tu będą pływać. I nawet nie wiem już teraz jak. Ej, dobra, bo ja chyba źle popłynąłem. Nie, czekajcie, dobrze popłynąłem. Tak, tędy? Dobra, mam nadzieję, że tędy nie skręcasz. Tu? Ja chyba źle popłynąłem, totalnie. No ewidentnie źle popłynąłem! Za pierwszym razem popłynąłem tutaj. A to błąd. Tutaj nie można popłynąć, bo to do zatoki miałem popłynąć. Myślałem, że ta zatoka jest taka szeroka, a ona nie jest taka szeroka. Dobra, i tu jest, o, proszę bardzo, tędy. Ej, 52 sekundy. Czy coś mnie teraz machnie? Ej, to są jakieś wiry wodne w ogóle zauważyłem teraz. Jeszcze, oprócz tego, że... Czekajcie, bo to są skały w ogóle. Też musimy być ostrożni. Dobra, weź... No Boże, jak on płynie, no którędy będziesz płynął, typie? No przestań! Nie ten klawisz! Boże, zminimalizowałem grę na chwilę. Okej. Szybko, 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 szybko. Płyń tą łajbą! Dopłyń! Dopłyń! Nie, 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 nie zaliczyło mi!
Ej, no co jest? Ej, no bez jaj, no zalicz mi ten punkt! No co z tobą? Co jest? Aaaa! Więc ta motorówka tam odprawia. No tak, no najlepiej taki bączek zrobić, nie? Żebym znowu... No nie, drugi raz będziesz robić zakręt! Co ty zrobiłeś? Co to ma być? Wow! Jak on to porobił? Dobra, teraz jak wpłynę, masz mi zaliczyć! No, w końcu. Dobra, dalej. Masakra! Co się dzieje normalnie? Ja nie wiem. Okej, kolejny poziom, który... O, ja cię panie. No i ogólnie ten super jacht, no on do niczego nie jest przydatny w tym momencie, bo ja muszę wziąć tak czy siak barkę, bo jest taka ilość dużych rzeczy, że ja nie jestem w stanie wziąć tego na jacht. I w ogóle gdzie będę miał popłynąć, to jest dobre pytanie. A, okej. No to super. To totalnie muszę wziąć sobie na czas. Dobra. To słuchajcie, to pakujemy. O, narożnik tutaj się zmieści idealnie. Projekt Tetris. Czekajcie, tutaj na przykład buda dla psa na aucie. To można by dać w sumie... Czekajcie. Dobra, to chyba nie można w ten sposób postawić, ale tu możemy tak postawić, ok. Dobra, kartonik 1, kartonik 2, kwiatuszek, ok. I teraz muszę dopłynąć jeszcze raz, gdzie to było? Wypłynąć tędy, popłynąć tam z powrotem praktycznie. No dobra. Mam nadzieję, że dzisiaj odblokujemy w ogóle... O, regał z książkami się przewala. Mam taką cichą nadzieję, że dzisiaj uda nam się odblokować, słuchajcie, ten poziom arktyczny z helikopterami, bo jestem ciekaw, jak mogę przewozić coś helikopterem. To jest dobre pytanie. W jaki sposób? Czy to będzie coś podwieszone do helikoptera, czy będę pakował do środka, czy na jego śmigła? W tej grze wszystko jest możliwe. Podejrzewam. Dobra, czy ta motorówka będzie płynąć i będzie chciała wypłynąć? Chyba tak. O cię panie, dobra. Dobra, spokojnie, regał się tylko przewraca. O, dobrze, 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 dobrze. I teraz nie jestem pewien, czy tutaj miałem od razu płynąć? Chyba tak. Dobra, popłyniemy sobie od razu tędy. I tutaj widzę w ogóle chyba łódka płynie. I chyba, nie wiem, czy ona jest na kursie kolizyjnym, ale tam kolejna płynie. I ja teraz nie wiem, gdzie mam płynąć. Chyba popłynę tędy tu. Okej. Naprawdę trzeba się wszędzie rozglądać, bo przecież normalnie z każdej strony mogą nam wpłynąć w zderzak.
Co byłoby oczywiście bardzo nieszczęśliwym i smutnym wypadkiem, bo wiadomo, że barka, pomimo tego, że jest duża i ciężka, to nawet nie oprze się skuterowi wodnemu. No, taka sytuacja. Dobra. Okej, myślę, że te ślady już są teraz porobione już. O ile w żaden wir wodny nie wpłynę, ani nie wpłynę w inną motorówkę. Albo w rekina, no to będzie spoko. Dobra, ziomek, płyń, płyń, płyń. Dobra, czy tu ktoś płynie teraz? Chyba nie. Ja sobie przepłynę przez te dwa szlaki. I tu jest możliwość dopłynięcia, więc spoko. Minuta 10, słuchajcie, bez problemu. Lajtowo. Okej. Dobra, zrobimy to. I to jest nie wiem, który poziom, więc możliwe, że odblokujemy też kolejną łódź. I to byłoby super. Byłoby naprawdę super. O, dostarczyliśmy, okej. Dobra, dalej. Okej, teraz który to jest poziom? 45, 46. 46, czyli odblokowaliśmy faktycznie garaż. Łódź mieszkalna. Okej, ale oczywiście jak widać mnie nie stać, bo kupiłem sobie super jacht, który mogę sobie wsadzić do garażu. A co myśleliście, że co powiem? No. Dobra. Łódź mieszkalna, ciekawe co jest na 48. Więc słuchajcie, zróbmy ostatni jeszcze jeden poziom. Oczywiście standardowo mam piłki, które totalnie się nie nadają do tego. Szkoda, że przyczepki nie mogę zrobić. Być może uda nam się odblokować również ten region tutaj. No zobaczymy. Bo jak pamiętam, no tak. Bo wtedy było do 18. Dobra, to nie, nie odblokujemy dzisiaj. Coś mi się wydaje jednak. Dobra, to jednak był błąd, to nie tak. Weźmy sobie poduszkowiec, bo poduszkowiec sobie zmieści takie rzeczy, wydaje mi się. Troszkę tylko się podtopi. Ale tylko troszkę. Okej, tu damy o. Tu damy lodówkę. Gdzieś tutaj damy sobie o jedną walizkę. Jakby to się tak nie topiło, to byłoby super. Naprawdę byłoby super, gdyby ta gra robiła tak, żeby po prostu, żeby to się nie topiło, żeby łódki nie podskakiwały, ale one muszą podskakiwać. Nie wiem dlaczego. Daj mi tego kwiatka tu, proszę bardzo. O. Deska do prasowania, no oczywiście wiadomo, że deska do prasowania też musi być. O, najlepiej zrobić tak, żeby się przewróciła. Wbijemy te wszystkie rzeczy tutaj. Zobaczmy tylko na szybko, gdzie mamy popłynąć. Czyli teoretycznie najlepiej by było popłynąć tutaj zaraz... A, prosto! Od prawej. O, tak bliziutko. Bez jaj, no to dawaj. Okej. Spokojnie może <laughs> następnym razem. Dobra. Zróbmy tak, że to zrobimy jeszcze jakoś... Tak? Bardziej? O. O, okej. Teraz powinno być chyba gites.
Co, Paweł, mówiłeś? <laughs> Że co będzie? <laughs> Okej. Ta lodówka jest totalnie za śliska, ewidentnie. Weź no to połóż tutaj. Czemu nie mogę tego położyć tu? Dobra, słuchajcie, muszę złapać za krawędź prawdopodobnie chyba. Okej, jeszcze raz. No jak się Dobra. Słuchajcie, nie, tak się nie da po prostu. Musimy wziąć ewidentnie na ten krótki dystans barkę. Wcisnąć sobie tutaj tą lodówkę. Wcisnąć sobie tutaj. Tutaj. Tu. Tu, o. Tu, dobrze. Kwiatka damy z przodu. Tu. Daj mi piłkę do ręki. Tu. Tu daj mi. Proszę bardzo. Normalnie, co to się odprawia? Te bagaże też jakoś tutaj po jeden na drugim damy. O, może się nie będzie kolebać. Dobra, i teraz. No barka to barka. Słuchajcie, patrzcie, co ja robię. Co mogę robić z tą barką? Nic się nie dzieje. Widzę, że z kolejnym każdym poziomem tak samo jest... Wow! Tak samo jest w samochodach, że praktycznie najbardziej przydatne okazują się te pojazdy środkowe, które odblokowuje się w połowie. W połowie. Okej, dobra. Patrzcie, jak to robimy. Hops! Nawet kwiatek prawie wypakowałem. Dobra, dalej. I teraz niespodziankę, odblokowaliśmy arktyczny? Nie, nie odblokowaliśmy. Okej. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek. Tak jak mówię, mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu normalnie we wtorek będzie odcineczek z Radicala. Także tym symbolicznym akcentem kończymy. Dzięki za uwagę, trzymajcie się. Hejos!